He took flight and rose above all. He changed the game and became a legend.
Hej, hej, tu Jordan Challenge, odcinek numer 8. Finał pomiędzy Chicago Bulls i Seattle Supersonics, drużyny niestety już nieistniejącej w NBA, aczkolwiek jej tradycję zachowuje. Chociaż bardzo się tego wstydzi Oklahoma City Thunder. Przed nami mecz numer 6 tego finału. Mamy do zdobycia 22 punkty, 9 zbiórek i 7 asyst. Oczywiście musimy mecz wygrać, musimy dać Jordanowi czwarty pierścień. Podobno tak trudny do zdobycia jak pierwszy, jak utrzymywał Michael Jordan, wszystko przez tą przerwę i wiele, wiele, wiele innych rzeczy, o których możemy sobie opowiadać godzinami, ale ten odcinek będzie trwał tylko plus minus 10 minut. Jesteśmy już w hali w Chicago. Mecz numer 6, w tym momencie wynik 3-2 dla Chicago Bulls. Pierwsze trzy mecze Chicago wygrało nie bez problemów. Potem zaczęły się problemy, przegrali dwa mecze. Gary Payton, Hersey Hawkins, Detlef Schrempf, Shawn Kemp, Sam Perkins. Niesamowity skład, ale ten, no powiedzcie sami, jest chyba lepszy. Ron Harper, Michael Jordan, Scottie Pippen, Luke Longley i na końcu Dennis Rodman. Dlaczego na końcu? Bo moim zdaniem on był najważniejszy dla sukcesu tej drużyny. On był najważniejszy dlatego, że oni zdobyli mistrzostwo i zrobili w sezonie regularnym rekord NBA w postaci 72 zwycięstw i są uznawani za jedną z najlepszych drużyn w historii, chociaż jednej drużynie oczywiście udało się ten rekord pobić, no ale bez mistrzostwa to tak naprawdę ten rekord nic nie jest wart. 72-10. Po drugiej stronie Seattle Supersonics z nie byle jakim też rekordem, bo 64 wygrane, to też trzeba umieć zrobić, a ta drużyna jest chyba jedną z najbardziej niedocenianych z tych, z którymi mieli okazję mierzyć się Chicago w tych wszystkich finałach. Też niewiele się mówi o finale z Phoenix Suns, ale o tym pewnie jeszcze kiedyś będzie okazja pogadać. Nie w tej serii, niestety z uwagi na brak licencji prawdopodobnie na Charlesa Barkleya zrezygnowano z robienia historii z tego finału. No ale dobra, pogadajmy sobie o tym, skąd się właściwie wzięły te nowe twarze w Chicago. No bo przecież oglądaliśmy ostatni odcinek. Tam w poprzednim odcinku mieliśmy Chicago Bulls z poprzedniego sezonu. No i ta piątka wyglądała trochę inaczej. Tutaj mamy nowość w postaci Rona Harpera, nowość w postaci Dennisa Rodmana, Shawn Kemp. To był gość. To był naprawdę gość. On <laughs> robił takie rzeczy. Showtime! Ale wracamy do transferów byków. Otóż po dość druzgocącej porażce z Orlando Magic w poprzednim sezonie Chicago musiało coś zmienić, no bo Orlando Magic przecież nie zmieniło konferencji, oni ciągle są w konferencji wschodniej, więc żeby wygrać, żeby dojść do finału, żeby zdobyć mistrzostwo, trzeba ich pokonać. No a z tym, co mieli, No nie było to możliwe, dlatego musieli zrobić zmiany. Trzonem Orlando Magic była oczywiście dwugłowa bestia podkoszowa w postaci Shaquille'a O'Neala i Horace'a Granta, no ale była też i trzecia głowa tej bestii na obwodzie, Penny Hardaway, niesamowity rozgrywający, bardzo wysoki jak na swoją pozycję i właśnie do bronienia Penny'ego Hardawaya, do wzmocnienia obrony na obwodzie ściągnięto właśnie Rona Harpera, trochę już przebrzmiałą gwiazdę Cleveland Cavaliers, zmarnowaną przez kontuzję. Nie było pewne, czy to wypali, no ale wypaliło, jak doskonale wiecie, ale większym ryzykiem władze Chicago popisały się, ściągając Dennisa Rodmana, bo już wtedy Dennis Rodman miał opinię lekkiego świra i to takiego świra, który może rozwalić szatnię od środka. No ale Chicago nie miało wyjścia, musieli podjąć to ryzyko, musieli wziąć Dennisa Rodmana z San Antonio Spurs, ale żeby się zabezpieczyć jeszcze, żeby on tak miał jakiś punkt zaczepienia w tym zespole, ściągnęli do niego kolegę, który grał z nim w San Antonio Spurs, czyli Haleya, i kolegę, który grał z nim w Bad Boysach, i to jest dodatkowy faktor, który wskazywał na to, że no, ciężko by było, żeby to wypaliło, bo Bad Boys to była ta drużyna, z którą Chicago się nienawidzili, nienawidzili ich Michael Jordan, nienawidził ich Scottie Pippen i to ze Scottie Pippenem przed ściągnięciem Dennisa Rodmana Phil Jackson musiał porozmawiać, żeby się goście pogodzili. No będą grać razem, będą walczyć razem, muszą się dogadać, muszą współpracować. No Dennis Rodman na całe szczęście, mimo że świr, okazało się, że dla niego to był wielki zaszczyt grać w tej drużynie, wielki zaszczyt grać z Michaelem Jordanem, to było jedno z jego marzeń. No i wpisał się w tą drużynę po prostu niesamowicie. Sam sezon, który grali Chicago Bulls, 72 zwycięstwa, 10 porażek, pobity rekord, który wcześniej należał bodajże do Bostonu Celtics, którzy mieli 69 zwycięstw w sezonie regularnym. Jak wiemy, ten rekord już jest nieaktualny. No ale co znaczy taki rekord bez mistrzostwa? Tu Chicago Bulls mistrzostwo zdobyło też wiele nagród. Ta drużyna była fantastyczna w defensywie. Dość powiedzieć, że trzech zawodników tej drużyny znalazło się w pierwszym All Defensive NBA Team, mianowicie Jordan, Pippen i oczywiście Rodman. Do tego Sixth Manem roku został Toni Kukoc, który też dołożył swoją cegiełkę również w tym finale i to ja, co ciekawe, najlepiej pamiętam z tych finałów, bo oglądałem je w telewizji, oglądałem je na żywo, oglądałem je w TVP2, to było 21 lat temu. Jak to strasznie brzmi. Także Toni Kukoc tam zrobił mega run, właściwie w pojedynkę w trzeciej kwarcie Chicago zrobił run 10-1, Kukoc zdobył 8 punktów z tego. Mecz nie był łatwy, ale to pozwoliło już Chicago ustawić się w takiej pozycji, że mogli spokojnie przegrać nawet te dwa mecze w Seattle i tak była dość dobra sytuacja, bo ciągle mieli mecze u siebie, także tyle jeśli chodzi o Toniego Kukocza. A jak się znaleźli w ogóle w finale Chicago Bulls, to już wam szybko mówię. Sweep na Miami, nie ma o czym gadać. Potem jedna porażka z New York Knicks w drugiej rundzie, ale no umówmy się, nie grał Toni Kukoc, tak? Miał kontuzję, No i potem to, na co Chicago Bulls czekali od porażki z zeszłego roku i byli nabuzowani niesamowicie na tą serię. Orlando Magic. Orlando zostało zesweepowane, ale mało kto o tym wspomina, mało kto o tym pamięta, mało kto o tym wie, że tam w pierwszym meczu kontuzji doznał Horace Grant i to właściwie tą dwugłową podkoszową bestię rozdzieliło na pół, został tylko Shaquille O'Neal, oczywiście nie bez większych problemów Chicago wygrali tą serię, no ale udało im się to zrobić. No i Chicago Bulls w ten sposób awansowali do finału, przegrywając tylko jedno spotkanie. A co w finałach się działo? To już doskonale wiecie, jakie były wyniki, ale skąd te dwie porażki Chicago? Przecież oni po prostu powinni być fenomenalni jak Shawn Kemp w tym momencie. Niesamowity putback, to musiało się to znaleźć, to musiało się to znaleźć, niesamowity koks w takich właśnie akcjach Shawn Kemp. A jak to w ogóle się stało, że Chicago przegrało te dwa mecze Seattle Supersonics? Przecież wszystko szło gładko. Otóż kontuzjowany był Ron Harper. Ja wiem, nie wspomina się o tym za bardzo. Zawsze się mówi, że Chicago omijały kontuzje i tak dalej, i tak dalej, no ale jak widać nie jest tak do końca. Owszem, omijały kontuzję Jordana, omijały kontuzję w późniejszych sukcesach Chicago, omijały kontuzję Pippena, no ale nie omijały tych ważnych graczy dla całości, ważnych graczy dla drużyny. No na szczęście Ron Harper wrócił na mecz numer 6, tu już mógł spokojnie grać, no i byki przypieczętowały to zwycięstwo, zwycięstwo, na które bardzo liczył Michael Jordan, który był zafiksowany niemal na to, by skończyć tą serię przed Dniem Ojca, bo jak doskonale wiecie, jego ojciec przy pierwszym zakończeniu kariery przez Michaela Jordana jeszcze przed ogłoszeniem tej decyzji został zamordowany i Jordan bardzo to przeżywał, był bardzo związany z ojcem i naprawdę podczas Dnia Ojca myślał tylko o tym. Po wygranym meczu wziął piłkę, uciekł do szatni i tam się po prostu ukrył i rozpłakał się jak dziecko. Jeszcze przecież to obciążenie psychiczne, jakie ciążyło na Michaelu po powrocie do NBA, wszyscy już zaczęli wątpić, czy to jest ten sam Jordan. Wszyscy go porównywali właściwie, który Jordan jest lepszy, czy ten Jordan sprzed 3 lat, czy ten Jordan jest lepszy. No i on tu udowodnił, że na pewno nie jest gorszy, był zupełnie inny. Mniej atletyczny, mniej eksplozywny, ale był chyba mądrzejszy koszykarsko i to pozwoliło mu zdobyć kolejne mistrzostwo, czwarte już NBA, a po kolejne będziemy sięgać w następnych odcinkach, bo tych odcinków zostały nam jeszcze dwa i na pewno będzie o czym opowiadać. Wiem, że trochę zakręciłem, wiem, że trochę kupy się to nie trzymało, ale mam nadzieję, że nie było aż tak źle i z miłą chęcią zajrzycie tutaj po kolejne odcinki. Przed nami jeszcze dwa finały, dwa mistrzostwa MJ'a. Jeśli wam się podobał ten odcinek, oczywiście sprawdźcie poprzednie odcinki, jeśli jest to pierwszy, który oglądacie. A jeśli wam się nie podobał, to trudno, to nic nie poradzę, ale postaram się kolejny zrobić lepszy, także sprawdźcie, czy zrobiłem progres w kolejnym odcinku, który mam nadzieję już niedługo. Tymczasem dzięki, że byliście ze mną, że spędziliście ze mną te 10 minut i tradycyjnie lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć.
Again.